Dzień dobry Państwu, zapraszam na briefing wideo do maklerskiego T M S Brokers dzisiaj w środę dwudziestego piątego maja. Ja nazywam się Konrad Białas i zapraszam do dzisiejszej analizy. W skrócie, dolar pozostaje mocny, chociaż w trakcie sesji azjatyckiej było lekkie cofnięcie, to bardziej to należy traktować jako szum i uspokojenie sytuacji niż jakieś problemy amerykańskiej waluty. Nadal żyjemy tym, co zrobi Fed w czerwcu albo i w lipcu. Debata trwa. Niezależnie jednak od tego, który, jaki to będzie termin, z obecnego poziomu dolar nadal ma jeszcze pole do aprecjacji i to dotyczy większości crossów w segmencie G dziesięć. Z racji tego, że sentyment na rynkach pozostaje pozytywny, wczoraj mieliśmy dosyć mocne wzrosty w Europie, potem w Stanach, Azja też to przejęła, także ten sentyment pozytywny buduje większą presję na walutach defensywnych, czyli takich, które bardziej zyskują wtedy, kiedy na rynkach jest wzrost awersji do ryzyka, także e, powinniśmy widzieć kontynuację ruchów na eurodolarze, na dolar jenie czy na U S D C H F-ie, na korzyść dolara, a na niekorzyść tych e, pozostałych walut. E, I tak przechodząc do eurodolara, mieliśmy wczoraj e, przełamanie poziomów jeden dwanaście z zaznaczeniem nawet wsparcia na jeden jedenaście siedemdziesiąt. Kolejne wsparcie również zostało naruszone w okolicach jeden jedenaście czterdzieści. W nocy było lekkie odejście, ale widać, że po zejściu pod tą linię trendu spadkowego widać, że walka trwa. Dane o, z Niemiec dzisiaj o godzinie dziesiątej wypadły lepiej od oczekiwań, ale na razie nie ma to przełożenia na mocniejsze odbicie dolara. Gdyby ono nastąpiło, to pewnie w, w okolicach jeden jedenaście siedemdziesiąt pojawi nam się pierwsza podaż, natomiast w dłuższym horyzoncie należy patrzeć, że z jednej strony siła dolara, mniej powodów do tego, żeby euro miało zyskiwać, mocniejsze rynki akcji, to wszystko wskazuje, że euro-dolar powinien stopniowo schodzić niżej i tak naprawdę w okolicach jeden dziesięć pięćdziesiąt będzie można liczyć na to, że inwestorzy zaczną się zastanawiać, czy jedziemy dalej, czy tutaj będzie koniec. Tak czy siak z tego poziomu wychodzi, że no, perspektywa przynajmniej stu pipsów ruchu w krótkim terminie jest do wygenerowania, jeżeli chodzi o rynek euro-dolara. Z kolei na U S D J P Y no cały czas rynek uporczywie próbuje się przebić w górę. Blokadą jest, blokadą jest psychologiczny poziom stu dziesięciu, zejście z kiedyś ważną linią wsparcia, jak również średnio średnia pięćdziesięciopięciosesyjna, która też blokowała nas pod koniec ubiegłego tygodnia, nadal stanowi opór, aczkolwiek w tym momencie jest na poziomie sto dziesięć szesnaście, więc prędzej czy później wszystkie trzy poziomy nam się zazębią w jednym miejscu, no i będzie łatwiej o wybicie. Początek tygodnia wskazał, że sto dziewięć dwadzieścia jest pierwszą linią obrony, przy której popyt się aktywizował i to, co obserwowaliśmy po spadkach w poniedziałek, szybko zostało odrobione przez wzrosty, wzrosty kolejnego dnia. Nadal, nadal pozostajemy pozytywnie nastawieni na dolar jena, gdyby udało się zamknąć dzień po, powyżej tego zbioru ważnych barier, no to ten impuls wzrostowy może być silniejszy z jeden, dwa, ze sto dwanaście pięćdziesiąt jako wstępnym pierwszym celem, ale i tak potencjalnie poziomy sto trzynaście, sto czternaście to jest to, co może nam się pojawić jeszcze przed końcem tego kwartału. Także widać, że więcej wskazuje argumentów za tym, że dolar jen może w końcu wyrwać się z tych niższych poziomów, czy to od strony technicznej, czy też od wsparcia danych fundamentalnych, gdzie coraz mocniej spekuluje się o większej aktywności po stronie zarówno rządu Japonii w ekspansji fiskalnej, jak i Banku Japonii w kwestii luzowania polityki monetarnej. Z innych wydarzeń, takich w krótszym okresie, no to jest U S D C A D i dzisiejsza decyzja Banku Kanady odnośnie stóp procentowych. Godzina szesnasta. Oczekujemy, że stopy zostaną utrzymane na poziomie pięćdziesiąt procent. Jest to powszechne przekonanie rynku. Natomiast komentarz może być w stronę gołębią. Ostatnie pożary w, w, w prowincji Alberta no, zatrzymały tam przede wszystkim wydobycie ropy naftowych na tamtejszych polach. Wpłynie to na spadek produktu krajowego brutto w drugim kwartale, ale też wcześniej inne dane z gospodarki wskazywały, że ten kwartał ogólnie może być słabszy względem tego, co gospodarka Kanady pokazywała w pierwszym kwartale. Stąd Bank Kanady może być dzisiaj, zauważyć te ryzyka, wskazać na niższe perspektywy wzrostu, natomiast nie będzie to od razu prowadziło do jakby sugestii, że obniżki stóp procentowych w kolejnych miesiącach wchodzą w grę. Sytuacja w Kanadzie nie jest tragiczna. Zapowiedziany jeszcze kilka tygodni temu pakiet fiskalny ze strony rządu premiera Trudeau wskazuje, że wzrost gospodarczy powinien odbić w drugiej połowie roku. Również inwestycje odbudowujące zniszczenia po tych pożarach będą też wpływać pozytywnie, także łącznie sytuacja powinna wskazywać, że pomoc ze strony polityki monetarnej nie jest wskazana. Niemniej jednak ta łagodność komentarza dzisiaj może budować lekką presję wzrostową na U S D C A D. Pewnym balansem jest sytuacja na ropie, gdzie W T I skoczyła powyżej czterdziestu dziewięciu dolarów. Bardzo dobre dane o zapasach wczoraj wieczorem ze strony American Petroleum Institute. Także dzisiaj dane Departamentu Energii również mogą być pozytywne. Niemniej jednak coraz więcej widać, że kwestia perspektyw Fed i oczekiwań bardziej wpływa na stronę dolarową tego crossa. Coraz mniejszy jest wpływ pozytywny na dolara kanadyjskiego ze strony ropy naftowej, stąd łącznie oczekujemy, że trend spadkowy na dobre zakończył się na U S D C A D i teraz marsz w kierunku jeden trzydzieści trzy, jeden trzydzieści cztery to jest ten, ten najbliższy schemat dla, dla U S D C A D. Także nawet gdyby dzisiaj ropa mocniej uderzyła niż Bank Kanady i w konsekwencji U S D C A D znalazłby się na niższych poziomach rzędu jeden trzydzieści osiemdziesiąt, jeden trzydzieści siedemdziesiąt, to widzimy w tym duże ryzyko, że rynek będzie wykorzystywał to jako okazję kupna U S D C A D, właśnie grając na wzrosty w kierunku jeden trzydzieści trzy.
Na eurozłotym y, odwołanie sygnału alarmowego, wyjście powyżej jeden czterdzieści pięć wczoraj było tylko chwilowe. <clears throat> Poprawa sentymentu wskazuje na większe uspokojenie w notowaniach eurozłotego. Ta mocna, silna świeca z poniedziałku wskazuje na płytkość rynku i zagrożenia wynikające z odpływu kapitału, ale w dosyć ograniczonym stopniu. Mała aktywność powodu, inwestorów powoduje, że takie ruchy mogą nastąpić, natomiast nie są kontynuowane przez większą rzeszę uczestników rynku, także uspokojenie spowoduje, powoduje pierwsze próby zejścia w okolice cztery czterdzieści dwa. Tak naprawdę zejście poniżej cztery czterdzieści będzie kluczowe, aby liczyć, by rynek się uspokoił. Niemniej jednak to nadal jest konsolidacja w tym momencie i nie widać na ten moment przede wszystkim po stronie czynników krajowych, albo sytuacja na tyle się poprawiła, by zachęcić inwestorów do agresywniejszego kupowania złotego i próby przełamania tego poziomu na przestrzeni najlepszy, na najbliższych dni. Niemniej jednak naszym zdaniem nieuzasadnione są trwałe wyjścia euro-złotego powyżej cztery czterdzieści pięć przy obecnych warunkach rynkowych, czy to zewnętrznych, czy wewnętrznych. Także liczymy się z tym, że wszelkie kolejne podejścia w okolicach cztery czterdzieści trzy, cztery czterdzieści cztery będą przez rynek wykorzystywane jako okazja po prostu kupna przecenionego złotego. Jeszcze chwila z kalendarzem. Indeks I F O, tak jak wspomniałem, lepszy od prognoz, ale bez większych przełożeń na umocnienie euro. Stopa bezrobocia w kwietniu w Polsce na dziewięć i pół procent jest najniższa od grudnia dwa tysiące ósmego roku, natomiast tradycyjnie złoty ignoruje dane z polskiej gospodarki. Niemniej jednak figura pokazuje solidne fundamenty, które powinny wspierać złotego w średnim terminie, o ile wygasną wszelkie ryzyka związane z polityką krajową. Dalej po południu ze Stanów przede wszystkim publikacje drugorzędne, takie jak liczba wniosków o kredyt hipoteczny, P M I dla sektora usługowego czy indeks cen domów w Stanach. Także tutaj raczej nie, nie oczekujemy mocniejszej reakcji rynku. Z kolei od przemówień Harkera, Kashkariego czy Kaplana należy oczekiwać dalszego zwrotu w jastrzębią stronę, sugerowania, że czerwiec bądź lipiec to są te miesiące, kiedy podwyżka prawdopodobnie nastąpi. Także to nadal powinno podtrzymywać ten pozytywny sentyment do dolara. Poza tym zapasy ropy według D O E oczekiwania są na spadek zapasów minus jeden i sześć dziesiątych miliona baryłek. Wczoraj A P I wskazało spadek o pięć milionów, także potencjał do tego, żeby dane pozytywnie zaskoczyły na rzecz wzrostu cen ropy jest duży, choć, aczkolwiek może być też istotnie już w cenach po wczorajszych danych. I o, na koniec decyzja w sprawie poziomu stóp procentowych z Kanady zero i pół procent. Ważniejszy będzie komunikat.
Tyle jeżeli chodzi o wydarzenia z ostatnich kilkunastu godzin i to, co może nas czekać dalej w ciągu środowej sesji. Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do śledzenia kolejnych naszych publikacji webinarowych.